Niestety ten update nie zapowiada się jakoś mega rewelacyjnie, ale no właśnie, jest jedno ale. Obejrzyj do końca i zapraszam serdecznie, zostawcie lajka. Moi drodzy, jedziemy z tym tematem. Słuchajcie, mamy tu całe podsumowanie tych wszystkich leaków i moje zdanie na ten temat, słuchajcie. I R G L Leaks tutaj nam zrobił film i pierwsze zaczynamy od tego stanowiska. Bieda stanowisko, tak bym to nazwał, dla osób, które lubią żebrać o pety. Free huge pet, free pets, free pets i tak dalej, więc coś dla takich osób. <laughs> Natomiast mamy też anime pety. Jest ten anime małpka, co mnie naprawdę mega fajnie się podoba. Małpka jako Saiyan, jako osoba, która wychowała się na Dragon Ballu. No, powiem szczerze, że chciałbym to mieć i naprawdę się ekscytowałem na samą myśl, że będę mógł wydropić takie pety. Niestety te pety będą z jajek za robuxy. Mamy też aurę Super Saiyanina, mamy anime Agony, który wygląda naprawdę kozacko również. Niestety, słuchajcie, niestety problem jest taki, że to są pety z mm, ekskluzywnego jajka, więc e, niestety jest to naprawdę słaba informacja. Mam nadzieję, że to jajko nie będzie kosztować czterysta robuxów za jedno, bo to było słabe. Mamy te prezenty, które, mamy te pety, które będą z tych prezentów. To są party pety, w którym będzie e, Huge Party Dog dostępny właśnie z tego giftu. Huge Agony też jest dostępny będzie, ale z tego ekskluzywnego jajka. Pytanie tylko, czy dostaniemy coś dla free-to-play graczy, jakieś jajko free-to-play, jakieś nowe pety, lucky pety. Mamy tutaj przecieki o Huge Pink Lucky Blocku, o ekskluzywnych Lucky Blockach, więc być może jest sytuacja taka, że dostaniemy part drugi, czyli część drugą Lucky, Lucky Eventu, gdzie będziemy mogli wydropić tego Huge Pink Lucky Blocka troszkę łatwiej i bądź być może pojawią się te ekskluzywne Lucky Bloki, które już widzieliście. Właśnie te niebieski, żółty i to są jako pety tak naprawdę, nie tylko jako bloki, ale jako pety. Ocencie sami, czy jest to L czy W update. Dajcie znać. Do zobaczenia.